Mówiłam, że będzie ciekawie.
Cześć, chciałabym Wam dzisiaj przedstawić sprawcę naszego zamieszania, bo sami na pewno wszyscy widzicie, że na naszym Instagramie, na naszym Insta Stories dzieje się ostatnio dosyć dużo nowego kontentu. Oto sprawca naszego <laughs> zamieszania, Paulina, inaczej Schatzii.
Witam serdecznie.
<laughs> Słuchajcie, my mamy taki plan ogólnie dzisiaj, e, nakręcić odcinek bez spiny, na luzie. Znamy się od lat, e, dlatego stwierdziłyśmy, że nie będziemy ubierały marynarek i nie będziemy udawały tutaj e, <laughs> szpilki mamy i to nawet podobne.
Ale szpilki mamy.
<laughs> E, I chcemy po prostu, żeby było miło, fajnie i przyjemnie. E, dzisiaj, przed tym jak podeszłyśmy do nagrań, e, wrzuciłaś na Instagram, tak? Co wrzuciłaś na Instagram?
Tak. E, Q and A, czyli pytania od Was do mnie. E, I postaramy się na kilka tych pytań odpowiedzieć przy...
Sprzyjającej aurze, tak to nazwijmy. E, więc słuchajcie, premiera naszych kolorów e, wspólnych miała miejsce, no widzieliście już nie, kilka dni temu. E, więc e, myślę, że co, czas e, świętować. Przede wszystkim zacznijmy <laughs> od tego, co jest najważniejsze dzisiaj wieczorem.
Tak.
Ja mam nadzieję, że nikt nam tu nie będzie musiał pomagać w tym.
Szybciej nam pójdzie, nie?
Nie jestem specjalistą.
Ja się boję.
Ja, e, żeby żadnej kamery.
Mówiłam, że będzie ciekawie.
Poruszmy temat w ogóle kolorów i zaraz sobie przejdziemy dalej, nie?
Dobra, pijemy. Zdrówko.
Zdróweczko.
Zdrówko.
Dajesz, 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 dajesz. Łyczek i po łyczku lecimy z naszymi pytaniami. E, przede wszystkim nasi obserwatorzy i twoi już pewnie też widzieli te kolory, które udało nam się razem stworzyć.
Tak.
E, mm, możemy coś o nich powiedzieć więcej? Nazwy są dosyć specyficzne, nazwy są oryginalne, nazwy na pewno jakby będą się bardzo kojarzyły z Tobą.
Tak.
Zamysł kolekcji był taki, że trochę ma się błyszczeć, trochę nie.
E, kolory chyba, mm, nazwy tych kolorów e, są odzwierciedleniem tego, co, co ja Wam przekazuję. E, czyli na przykład pierwszy kolor się nazywa MILF. <laughs> To jest taki nasz główny e, i myślę, że e, to była podstawa naszej kolekcji, ponieważ troszkę jestem milfem. Oczywiście w tym takim dobrym znaczeniu. Nie, nie, nie gadamy, że to jest coś wulgarnego.
Ja myślę, że w ogóle czasy się zmieniły i że to już nie, że to słowo nie oznacza tego, co dziesięć lat temu, nie?
Dokładnie. Tak, tak. No jestem mamą fajną, seksowną i na tym zakończmy. E, dalej idziemy.
I każda mama może się czuć zajebiście dobrze we własnej skórze.
Dokładnie. Oczywiście, że tak, tylko trzeba chcieć. A no To, to
Okej, to Ci powiem tylko od razu, jak już tak sobie omawiamy te kolory. U mnie w biurze, jak chłopacy się dowiedzieli o tej nazwie, to mi powiedzieli, że to będzie jedna z bardziej kontrowersyjnych naszych nazw.
też mi się wydaje.
A ja właśnie uważam, że nie. Właśnie może dlatego, że no, mam kontakt z kobietami różnymi na co dzień i ogromna ilość babeczek, które mają swoje dzieci, które mają rodziny, które mają pracę, firmę i tak dalej. To są zajebiście świadome, piękne, seksowne kobiety i to słowo, mam wrażenie, już nikogo nie szokuje.
Dokładnie. Że nie jest to właśnie takie słowo wulgarne, tylko okej, milf to też może być właśnie znaczyć, że fajna, seksowna, po prostu mamuśka i to nie powinno się też głównie kojarzyć tylko z wulgaryzmem.
Tak. Okej. Czyli to sobie...
To jest taka nasza podstawa, bo
No i milf jest generalnie szarym odcieniem, nie? Więc to jest fajne, że to jest taki kolor, który nie odbiera yy, za bardzo tego, co kobieta sobie stworzyła, tego wizerunku.
tak, o właśnie.
On go tak neutralizuje.
Tak, to jest taki neutralny kolor, e, ale kojarzący się ze mną, bo ja uwielbiam kolor szary. E, to jest ta podstawa, że ja jestem tą mamą, tak? I później mamy Le Petit Prince i to jest e, kolor baby blue, tutaj mam.
W ogóle Paulina ma dwie różne ręce.
<laughs>
<laughs> Wytłumacz, jak to się stało.
E, na sesji. Mm, po prostu, żeby zaoszczędzić czas, to do jednej stylizacji wykorzystywałam tą rękę, a do drugiej stylizacji wykorzystywałam
Dodajmy jeszcze, że sesja, sesja była robiona w lesie.
kolor baby blue poko-, pokochałam, jak byłam w ciąży z moim synkiem pierworodnym. E, i tak już mi się ten kolor bardzo mocno, mocno wkręcił.
No i dla mnie osobiście to jest kolor naj, taki, który najbardziej się z Tobą kojarzy, więc ja jak gdzieś tam scrolluję sobie Instagram i widzę błękit, to tak, to jest dla mnie Twój kolor.
Kolor baby blue to fajnie, to się, to się cieszę. E, później mamy kolor... E, to może ty, Gała, powiesz o tej historii.
Słuchajcie, w, w, w firmie, ja już teraz dokładnie nie pamiętam tylko, czy to było w biurze, czy to było w salonie, nieważne. Ja byłam umówiona z Pauliną i chyba nikomu o tym nie powiedziałam, tak mi się wydaje, że nikt nie wiedział. I kiedy Paulina weszła do firmy, jedna z dziewczyn na recepcji zbladła, zrobiła się, wiecie, sztywna, na zasadzie, o Boże, ja nic o tym nie wiem, że Iga ma spotkanie i poleciała szukać mnie po całej firmie, wszystkim mówiąc, pani Schatzii przyszła, pani Schatzii jest u nas. Więc od tej pory, to już było no, kilka miesięcy temu, od tej pory y, masz u nas ksywę pani Schatzii i nie ma w ogóle innej ksywy na Paulinę, nie ma Schatzii, nie ma Paulina, jest pani Schatzii.
Została. Trochę to dodaje mi lat, ale okej, dobra.
<laughs> Ale jak kolekcja została, bo to były jeszcze początki, jeszcze wtedy nikt nie wiedział, że gadamy w ogóle, że planujemy tą kolekcję, to było tylko między nami.
Tak.
Jak już zaczęłam opowiadać w firmie, że, że działamy, no to, to naturalnym było, że kolor jakiś jeden musi się nazywać pani Schatzii.
Musi być. Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
E, kolejnym kolorem jest...
A ja mogę tylko jeszcze coś powiedzieć?
Tak, oczywiście.
Dla mnie to jest mój ukochany.
Ukochany jest przepiękny, przepiękny.
Ukochany. Ja go nosiłam dwa razy.
Myślę, że no to będzie hit, nie?
No, w słońcu albo w takim bardzo sztucznym świetle odjazd.
To będzie hit. Tak, ma takie złote, piękne drobinki i to też ja też lubię troszeczkę takie błyszczące, że jestem troszkę sroczką, ale też żeby to nie było za mocno błyszczące, więc tak jest idealne, to jest idealne.
Bo to nie jest brokat, nie?
Kolejnym kolorem jest oczywiście Rosie Posy, czyli Na cześć mojej córeczki, Różyczki, tak, żeby tutaj też, żeby też ona też miała swoją rolę.
Żeby była równowaga. <laughs>
Koralina, czyli jest to kolor koralowy, fajny na lato, taki orzeźwiający, tak, ale oczywiście będzie fajnie wyglądał do takich zimowych też stylizacji jako jaki, jakiś dodatek, akcencik właśnie.
Najbardziej żywy akcencik.
I no, nazwa jest Koralina, Paulina Koralowy równa się Koralina. <laughs>
I tak musi być. Nie mamy tu jeszcze jednego koloru, który ja w ogóle zrobiłam dzisiaj na naszym Instagramie ankietę. Aha, bo Ty nie wiesz, ale to ja Ci zdradzę.
Nie wiem.
Ty mi dzisiaj malujesz paznokcie. <laughs> Słuchajcie, jak już się chciała, że tak powiem, w tą naszą branżę tutaj wcisnąć, to niech chociaż trochę pokaże, co potrafi, nie?
O cholera, nie? A tu wyjdzie tak, nie?
A nie, że... <laughs> A nie, że tak naprawdę każdemu się wydaje, że robienie paznokci, malowanie paznokci to jest taka łatwa sprawa, więc zobaczymy.
Na bank nie, na bank nie.
W związku z tym ja zrobiłam dzisiaj na Instagramie ankietę. Dziewczyny głosują, dziewczyny w sumie nasi obserwatorzy głosują, czy wybieramy ciemny, czy jasny. I ja z doświadczenia wiem,
Że ciemnym się gorzej maluje.
dlatego wybrałam dla Ciebie ciemny.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
<laughs> To miłe.
I jego tutaj nie mamy, ale on gdzieś tam z tyłu leży i, i na nas czeka, więc może nie zdradzajmy jego nazwy teraz.
Okej. Dobra, dobra.
Zobaczymy, jak sobie poradzisz w naszym challenge'u. Słuchajcie, ja zabiorę tylko tą brzydką butelkę, bo jak już narozrabiałam, narozlewałam, to niech to wyjdzie spoza naszego kadru. Ja mam przygotowanych kilka pytań. Ty też zaraz odpalisz telefon i, i, i pokierujemy tą rozmowę w taki sposób, żeby była ciekawa dla widzów, bo to, że jest alkohol, jest fajnie, to jest jedno, <laughs> ale, ale umówmy się, że, że chcemy, żeby tutaj była też jakaś wartość w tym odcinku.
Dobra, dobra.
E, mamy etykietki. Aha, Ty ich w ogóle nie widziałaś wcześniej, więc bardzo proszę, możesz je sobie obejrzeć.
No, no właśnie patrzę.
<laughs> Ja je, słuchajcie, odbierałam dziesięć minut temu.
No co?
To jeszcze są etykietki naklejone na takie nasze próbne butelki, więc tam spod spodu mogą jakieś robocze etykietki.
I ten gołąbek.
No i właśnie gołąbek. Yy, skąd w ogóle się wziął gołąbek u Ciebie?
Nie wiem.
O co, o co chodzi?
Nie wiem właśnie. Zaczęłam widzieć po prostu wszędzie gołąbka. E, Jak tworzyłam e, mój butik i właśnie wszędzie mi się zaczął pojawiać.
Ej, dobra, to jest mega zajebiste. Opowiedz o tym w swoim butiku.
O właśnie!
<laughs>
Właśnie, bo e, wpadłam na pomysł, że nie chcę mieć tylko swojej marki odzieżowej, ale też chcę mieć takie miejsce, gdzie będą mogli przyjść e, nie tylko klienci, ale po prostu moi obserwatorzy i po prostu ze mną porozmawiają, wypiją kawę, herbatę, cokolwiek. A okazało się, słuchajcie, rozmawiamy z Igą i Iga mówi, Boże, świętego Wojciecha. Ja jej opowiadam, jak tam jest i w ogóle. Ona mówi, przecież ja tam miałam salon, nie? To było pierwsze moje, było pierwsze twoje miejsce?
No. Mm, nie, ale to było takie y, pierwsze ważne miejsce, takie, gdzie jakby poczułam, że robię coś dużego i ważnego.
Ważne.
No.
No, ja właśnie ja też tak w tym miejscu poczułam, że robię coś dużego i ważnego. I to jest śmieszne, że najpierw Iga i to w ogóle my nie wiedziałyśmy, nie wiedziałyśmy o tym, a
To było oczywiście lata temu, no. Ale to był ten sam lokal, słuchajcie, i co jest zabawne, że to nie jest lokal użytkowy, tylko to jest mieszkanie.
no. To jest mieszkanie Logos Place'a.
Też jest gołąb.
Tak. I właśnie myślałam co, no chciałam takie, żeby to miejsce było takie pozytywne, z fajną, pozytywną energią, z, z takim ciepłem, że, że może przyjść do kogoś do mieszkania i sobie po prostu porozmawiać, posiedzieć.
Okej. Mega fajnie. Ja pamiętam to miejsce, naprawdę ono ma w sobie jakąś taką fajną aurę, co nie zmienia faktu, że cała ulica dla mnie osobiście jest trochę taka ciemna, że tam już jak jedziesz, jest tak ciemno, to jak już tam zasiądziesz, to już tam siedzisz.
No. Tak.
To nie jest takie miejsce, gdzie wpadasz i wypadasz, nie?
Jest coś takiego, trosze, troszeczkę właśnie miałam coś takiego, że dużo tam spędzałam czasu i też miałam troszeczkę do siebie pretensje, że za dużo, że też jest rodzina, do której muszę wracać, a nie mogę tylko siedzieć i czekać na klienta, no bo muszę jednak wrócić do swojej rodziny, a że miałam od jakiejś godziny do jakiejś godziny, no to niestety musiałam tam być, a ja jestem wolnym człowiekiem, takim gołąbkiem, który lubi się przemieszczać, że no niestety musiałam zrezygnować, tak.
Tak. Być. Trzeba było zmienić. Mhm. Wracając jeszcze cały czas do tego gołąbka, bo ja mam wrażenie, nie wiem, może się mylę, może, może mnie wybij gdzieś tutaj z błędu, czy marka powstawała w tym samym czasie co Splace? To jakby to był ten sam moment.
Tak, w tym samym, tak, tak.
Okej, czyli jakby jednocześnie kreowałaś wizję i logo dla marki odzieżowej, a jednocześnie dla tego miejsca.
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
Okej. I ten gołąbek w sumie zaczął się tak intensywnie pojawiać w momencie, kiedy Splace.
Pojawił się, tak, widziałam go na ścianach, nie wiem, wszędzie.
On jest na Instagramie u Ciebie cały czas.
Na, tak, tak.
Ja nie wiem, jak Wy inni poznaniacy, ale ja byłam pewna, że ona lata ze sprayem po Poznaniu.
Wszędzie. Ale ludzie tak mi pisali, wiesz co, to już jest wandalizm. Ja tak, ale sorry, ja tego nie maluję, nie?
Ale ja, ja nawet sobie próbowałam, wiesz, bo czasami tak jest, nie wiem, czy tak masz, ale jak o czymś myślisz, to tak automatycznie widzisz to przed oczami.
No.
Masz tak? I ja tak sobie, wiecie, i, i widzę jakiegoś gołąbka, jadę przez, przez Poznań i widzę Schatzii ubraną na czarno ze sprayem, z dzieciakiem pod pachą.
A mam takie,
<laughs>
a mam takie zdjęcie, że jestem właśnie na czarno ubrana, takie trapery i ja stoję tak właśnie gołąbka. Jeszcze kiedyś stali na, na profil, zawsze tak.
No, a dobra, jeśli chodzi o zdjęcia, słuchaj, ja tu mam dla Ciebie taką historię.
Jezus Maria, jakieś moje zdjęcia?
Mhm. Ja nie wiem, czy Paulina się spodziewa tego, <laughs> tego, co ja jej tu pokażę.
Nagie? Ale żeby ciekły?
Uwaga, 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 najpierw do kamery.
No, no.
Pamiętasz to?
No, ale dzidzianie!
<laughs> Pamiętasz, gdzie to robiłyśmy?
Jaka maluś. No, to było w Warszawie, nie?
No.
Tak, tam przy tym hotelu ładnym takim.
Tak. Yy, w samym centrum. No, jechałyśmy specjalnie robić tę sesję do produktów pielęgnacyjnych.
No. Jaka
Ty miałaś tutaj osiemnaście lat albo i mniej. <laughs> Ja miałam pewnie z piętnaście. <laughs> Ale tych kosmetyków już od dawna też nie mamy, nie? To była cudna linia.
Ale one były genialne, genialne były, naprawdę sztos.
Tak, tak. Wiem, ja je też uwielbiam, ale chciałam Ci to pokazać, bo zastanawiałam się, czy to pamiętasz, bo mam jeszcze jedno, mam jeszcze takie.
No to, było, to jest przepiękne zdjęcie.
No, to jest przepiękne, ale, <laughs> ale pamiętam tą sesję, ona była taka trochę nawet przełomowa dla nas, bo my w ogóle później dostaliśmy nagrodę za te kosmetyki, nagrodę, nagrodę Glamour. Więc tak, no, no, mieliśmy.
Było, było. I pamiętam, Glamour były fajne, bo ja wtedy nagminnie kupowałam gazety, no.
To były takie czasy, kiedy się w ogóle, tak, no.
Że się czytało, nie? No, teraz szkoda, że już nie ma. W sumie nawet nie mam czasu na to.
Słuchaj, mam takie pytanie, dla mnie ono jest jakby bardzo um, Jak to nazwać, żeby nikogo nie urazić, bardzo oczywiste, ale tak, takie padło. Czy wierzysz w numerologię?
Tak, wierzę. To znaczy, nie, nie mam czegoś takiego, o Jezu, jak mi się pojawi liczba, nie wiem, pięć, to tego nie zrobię w życiu.
No i... Mhm.
Tam...
To zdradźmy naszym widzom, że Ty nie chciałaś mieć premiery trzynastego w piątek. A według naszego kalendarza dokładnie wychodziło, że powinniśmy dokładnie tego dnia zrobić.
No wolę nie kusić się.
<laughs>
<laughs> Ale zawsze mi się wydaje, że miałam szczęście w tym w piątek trzynastego, bo jakiś tam na przykład prawie miałabym wypadek, że wpadłam w poślizg, ale wyszłam z tego obronną ręką.
Ale, ale Ty prowadziłaś wtedy?
Prowadziłam, no, smarta, jak to było zimą, zmieniałam dwa letnie opony. Mąż mi nie zmienił opon. Pozdrawiam męża, nie?
Mój mąż też mi nie zmienia opon.
Tragedia, tragedia.
On mi zawsze mówi, że mam całoroczne.
No, no, no.
Zimą spadnie śnieg, on mi mówi, nie, masz całoroczne, nie będziemy zmieniać.
Nie, ja nie, nie chcę tego komentować, bo jak się dba o samochód, tak się dba o kobietę, nie mężu?
<laughs>
<laughs> No, więc jeździłam na, na letnich i wpadłam w poślizg, ale wyszłam z tego obronną ręką, tak jak już powiedziałam, i nawet pan obok na pasie.
Ale powiedz mi, to był piątek też? Czy to był...
Piątek trzynastego, no nie zapomnę tego, bo miałam taki stres jak nigdy.
Okej, dobra.
Na, na, na trasie w Warszawie po prostu bączka okręciłam.
Ja miałam w życiu kilka takich sytuacji, że jakiś tam prawie wypadek by nam się przytrafił, ale kompletnie nie pamiętam daty. Jakoś tak się do tego nie przywiązywałam, że to nie miało dla mnie znaczenia.
A ja właśnie no...
Ale to, to są takie sytuacje, że pamiętasz to potem do końca życia, nie? Jaką rolę w Twoim życiu odgrywa muzyka?
No jest najważniejsza.
Bo jeszcze tak zdradz- wracając jakby do tych naszych etykiet, ja mam wrażenie, że to jest taka pierdółka, może nie każdy to umie odczytać od razu, ale u nas jest na etykiecie gołąbek, jest nutka. Więc mi się wydaje, nie wiem co Ty uważasz, że udało nam się rzeczywiście jakoś tak fajnie zamknąć ten temat w etykietkach, nie? Że jest...
Nie, nie, nie mogę żyć bez muzyki. Od zawsze i myślę, że na zawsze. I chciałabym, z tym się wiążą moje największe marzenia.
O, no dobra, nie, ale to teraz chociaż musisz nam chociaż taki jeden, dwa procenciki tych...
Mam nadzieję, że to się <laughs> kiedyś spełni. No, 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 tak najbardziej to jest produkowanie muzyki, a tak myślę, że taki mały, mały taki małe marzenie, no to spełnienie, no to D J-ka, no.
Aha.
No fajnie by Schatzii wyglądała, nie?
Nie, no jasne, ale wiecie, to jest u nas ten sekret zdradzony.
Jako D J, no w ogóle.
Ja nie miałam o tym pojęcia, co ty gadasz.
No, chciałabym.
A w ogóle próbowałaś kiedyś?
No miałam kilka lekcji i ogólnie wychodziło mi, ale to był taki etap, że ja już chyba byłam w ciąży z różą, więc odpuściłam, jednak rola mamy jest dla mnie najważniejszą rolą i zawsze dzieci będą najważniejsze, zawsze rodzina będzie najważniejsza.
Jasne, ale ten etap jest taki teraz, że jesteś blisko, a potem już nie.
Że już jest tak i że mogę, nawet widziałam jakieś filmiki, że, że Pani D J-ka stoi za konsoletą i dzieciaki jakieś tam są z tyłu, nie? Więc to jest w ogóle to jest dla mnie marzenie, nie?
Co Ty mówisz?
Żeby dzieci były ze mną przy tym, żeby na przykład, nie wiem, wiadomo, jesteśmy gdzieś za granicą, jestem w hotelu, ja wracam do nich, mama jest spełniona i szczęśliwa, nie?
No dobra, to robimy deadline. Kiedy robimy imprezę? Na otwarcie Twojego nowego miejsca?
Nie, nie, chociaż fajnie by było, nie?
Nie? Ej, no bez jaj, jakbyś stanęła sobie tam po...
No.
<laughs> To byłoby mega.
Tam, no.
To jest dobre miejsce do takich imprez. Tam nikomu by to nie przeszkadzało, tam nie ma sąsiadów.
Ale teraz mi zakodowałaś, nie?
<laughs> No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, e, dawaj te swoje pytania. Generalnie z tymi pytaniami to było tak, że my nie zdradziłyśmy na Instagramie, dlaczego w ogóle otwierasz to okienko, więc ludzie jakby nie wiedzą jeszcze o tej kooperacji, nie?
Tak.
Dlatego te pytania są takie trochę chaotyczne, bym powiedziała.
No ja tutaj e, napisałam, że e, poczekajcie. Z, w związku z tym możecie zadawać mi pytania, mogą być one śmieszne, pikantne, dziwne, bezpośrednie, prowokacyjne i kontrowersyjne. No i są rzeczywiście kontrowersyjne, mocne są.
No. Skąd czerpiesz inspirację na tatuaże i czy planujesz ich więcej? I zdradzę Wam tylko, że ja się jakiś czas temu umówiłam też na zrobienie kilku tatuaży, przez to, co oglądam u Ciebie i u kilku swoich koleżanek.
Ale fajnie to wygląda, nie?
I jeszcze dzisiaj byłyśmy razem u makijażystki i się okazało, że ta nasza makijażystka też ma właśnie termin na e, tatuaże. Tak, fajnie to wygląda.
Fajnie.
E, moje dziecko mi nawet tłumaczyło, że to jest teraz taka aktualna moda i to się nazywa, że to są tatuaże, które wyglądają jak naklejki. Czyli nie tworzysz...
Tak, stickersy!
No, tak.
No, no słyszałam o tym.
I ja rzeczywiście, ja w ogóle mam takich kilka już, ale sobie to inaczej zaplanowałam, więc powiedz nam teraz, skąd czerpiesz te, bo masz ich tak dużo, że już chyba trudno je policzyć, co?
Część to są e, teksty piosenek.
No dobra, no to część to jest tekst piosenek, tak?
Tak. No, yy, moja sarenka, czyli yy, Eleven. E, tutaj mam taką rękę skierowaną dla męża.
A my to mamy na zdjęciu, tą dłoń.
Kocham cię.
Jak sprawiasz, że bije od Ciebie taka pozytywna energia? A my sobie trochę tak czasami rozmawiamy przy tych paznokciach, nie? I to jest, ja mam wrażenie, że tak zaczynasz wchodzić głęboko.
No.
No jest teraz trochę, no, nie?
Swoją taką świadomość i poszukiwanie głębi siebie.
Że jakby nie każdy to robi, fajnie, że możemy o tym pogadać, bo ja też nie za bardzo czasami mam z kim o tym pogadać, ale że, że to jest też taki fajny motyw, nie?
No.
Że
Tak, tak. Taka samoświadomość, no i też kochanie siebie, mimo tego tak jak ktoś mówi, że tu mówisz, że kochasz siebie, a powiększasz sobie usta. To nie jest tak. Bo to jest walor estetyczny, a tu takie kochanie siebie jako człowieka, swojego życia, tego co robisz.
i życia swojego w ogóle, nie? No dobra, czym jest dla Ciebie zmysłowość? To już są takie, wiesz, pytania górnolotne.
Czym jest dla ciebie zmysłowość? Nie wiem. Taką delikatnością, a przy tym siłą. Wydaje mi się, że, że silna kobieta, ale nie taka wulgarna i tak dalej, a Też delikatna, to jest właśnie taka milfowa.
Ale to Ci powiem, to co mówisz, to jest dla mnie idealnym potwierdzeniem tego, co uzyskaliśmy w tej kolekcji, bo my mamy kolory, które są częściowo transparentne, częściowo błyszczące, ale nie brokatowe.
Takie połączenie. No właśnie.
I ja tak jak o nich mówię, to one są dla mnie takie trochę, no nie chcę używać słowa magiczne, ale mają taką aurę właśnie, taką tajemniczości, bo one wytwarzają na paznokciach taką mgłę koloru, że to nie jest kolor w pełni nasycony i to nie jest kolor brokatowy, więc on nie błyszczy jak brokat, ale tak trochę lśni, nie?
No.
I to mamy, uzyskałyśmy to w tych lakierach.
Tak, tak.
I co jest dla mnie hitem jeszcze, uzyskałyśmy to też w tych, w tych Twoich kreacjach na sesji, nie?
Tak. Też transparentne lakierkami, ale są.
No tak, że one są transparentne, ale mają dokładnie te same kolory, które są w lakierach, więc dla mnie to się wszystko tak mega złożyło w ogóle, wiesz, challenge, o którym Ci wcześniej wspomniałam.
No. Aha, to malowanie.
Lecimy z malowaniem paznokci.
Dobra. Ja.
Ja wybrałam kolor Green Soul. W sumie nie wiem nawet jak nasza ankieta na Instagramie, ale był taki moment, że było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, więc w sumie dałam sobie wolną rękę. Przez to, że panią Schatzii, czyli missus Schatzii nosiłam już dwa razy, stwierdziłam, że chcę ciemne, dla Ciebie jest poziom podwyższony.
Ale wszystkie dziesięć?
Mogę pójść na rękę, pomalujemy pięć. Dobra, a potem pochwalimy się efektem na Instagramie.
Przez tydzień musisz w tym chodzić. Może już więcej muszę tej...
To znaczy, ja Ci powiem tak, to był mój wymarzony kolor i rzeczywiście ja chodziłam w pani Schatzii przez jakiś czas, ale ja w ogóle uwielbiam jesienne stylówki. Dla mnie to jest w ogóle, tak, dla mnie też.
No ja też. Uważam, że są najlepsze, nie?
Najlepsze kolory to są w ogóle jesienne. Ja nawet nie lubię tych takich typowo letnich neonów i pasteli, więc ja się nie mogłam doczekać, żeby zrobić sobie ten kolor.
Ja pastele lubię, ale...
Skąd wzięła się ksy-, ksywa Schatzii?
Ja. Od mojego byłego chłopaka.
<laughs> On Ci to nadał? Oficjalne nadanie?
Nie, bo to jest naj, najpiękniejsze słowo w języku niemieckim i oznacza kochanie, takie pieszczotliwe po prostu. Eee, I tak zostało. Schatzii Mausi na mnie mówił, a nie był, był Szwajcarem.
Ale on nie był Polakiem, tak? Okej.
Ja go poznałam na wakacjach w Tunezji, jak byłam z babcią. Eee, to była taka miłość od pierwszego wejrzenia.
O, a i to była taka pierwsza miłość?
Powiem Wam, że no, taka pierwsza miłość, no.
No ale to zobacz, taka w sumie miłostka nastoletnia, nie? A w sumie jaki ma wpływ, nie?
Taka, no, na odległość, tak, no, fajnie.
Na, na...
I tak mnie nazywał i, i tak zostało, Schatzii.
Dostałam dzisiaj od naszej Klaudyny foteczki. Czekaj, ustawmy je dobrze.
Ja się najbardziej bałam stylizacji, wiesz? Wow.
No za stylizację byłaś Ty odpowiedzialna, więc nie dziwię się, że się ich bałaś.
No, no. Więc się po prostu bałam, nie? Jak to będzie wyglądać, tym bardziej, że
Ale myślę, że naprawdę fajnie wyszło i oddało klimat taki, który chciałyśmy pokazać, nie?
mega, mega. No, no, to jest takie sto procent ja.
Dobra, uwaga, to jest chyba moje ulubione.
Milfa wodna.
Moje ulubione.
Sztos. W ogóle e, to zdjęcie, to takie w jeziorze, my się śmieliśmy, że to ma być, ma, ma być taka nimfa? Nimfa, nimfa wodna, ale że jestem milfa, no to będzie milfa wodna, nie?
Milfa.
No, fajne.
Słowotwórstwo.
Słowotwórstwo.
Tu mamy zbliżenie na Twoją rękę i to są te paznokcie, które masz, już je nawet zdążyłaś trochę zniszczyć, <laughs> ale naprawimy je niedługo.
Tak. Tak, tak. No. Pięknie to wygląda.
I to jest ta konstelacja, ja ją dopiero teraz widzę na tym ekranie.
Tak, tutaj mam konstelację wagi, tak.
Okej. I to jest chyba, słuchajcie, ta część, która się wszystkim u nas w firmie podobała najbardziej.
Najbardziej, nie? Też mi się tak wydaje.
A wcale nie było takiego założenia. Ja myślałam, że to zdjęcie będzie jako dodatkowe.
Że to zdjęcie, na, na pewno takie stawialiśmy na ten, tą milfę wodną, nie?
Tak, tak, że tamte będą takie mgliste, takie najważniejsze, najbardziej artystyczne też, bo nie oszukujmy się, tamte zdjęcia są artystyczne, a tutaj te, no to jest jakiś w ogóle totalny odjazd, nie?
No. Tak. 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 One wyglądają jak takie Lara Croft, takie, takie jak z komputerowe jakieś gry, nie?
Tak, tak. Ale dla mnie osobiście, jak je przeglądałam, to ja miałam wrażenie w ogóle patrząc na te zdjęcia, że ten las wygląda jak scenografia, która została stworzona do zdjęć.
Tak, jakiś tak, tak, taki nierealny, nie?
A ona była prawdziwa.
Wow. No.
I to jest to, co mam teraz na paznokciach.
No, mega.
Co prawda nie mam tak ładnie pomalowanych jak ty tutaj, <laughs> ale, ale kto by się tam tym przejmował?
Co? <laughs>
No dobra, moja droga, to co?
Właśnie.
Y, omówiłyśmy wszystkie pytania? Wszystko przegadałyśmy, co chciałyśmy? Możemy dalej świętować naszą premierę. Super. Bardzo Wam dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, <laughs> że, że się dobrze bawiliście z nami, bo tak jak mówię od samego początku, plan był taki, że ten odcinek, ten film jest taki prawdziwy, taki na luzie, taki niewymuszony, tak jak była też, tak jak przebiegała pra- praca.
Tak. Takie, takie jesteśmy. Takie po prostu jesteśmy. <laughs>
<laughs> I tak przebiegała praca nad tą kolekcją, nie? Na luzie, bez spiny, jakby wszystko krok po kroku fajnie wyszło.
Tak. No nie było spiny w ogóle, nie? Tak na luzie było. Ale szybko nam poszło, tak czy siak.
Super. Tak. Bardzo dziękujemy.
Również. Do widzenia.
<laughs>